Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Pozdrowionka na sam początek dla wszystkich subskrybentów. Znowu tam kilka osób wpadło i postanowiło zostać trochę dłużej na kanale. Dzięki Wam za to. A ja tutaj mały update'ik zrobię. Oczywiście no przycinkę muszę zrobić, ale też grubsza sprawa tutaj wyszła. Usunąłem całą tą jedną taką roślinę, ponieważ mega zarastała mi akwarium z prawej strony. Tam wręcz <laughs> dojście do rurek z filtra było totalnie zablokowane. Usunąłem ją kompletnie, zasadziłem tutaj tą czerwoną. Od szczepki zrobiłem. Przyjęło się dość fajnie. Ale wracając do tej grubszej sprawy. Tutaj trawnik, ta roślina trawnikowa, przez to, że ona, kurczę, tak gęsta rośnie po przycinkach strasznie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ona, pojawiło się mnóstwo, mnóstwo takich gniazd jakby zapalnych. Ona po prostu gnije. Gnije, gnije tu, gnije tam, gnije sobie gdzieś tam. Wcześniej zdarzyło się to tylko w jednym miejscu, później gdzieś tam. A teraz generalnie z czasem, z tygodnia na tydzień to wygląda coraz gorzej, pomimo iż staram się to za każdym razem przy podmianie wody dokładnie tą rurką tam tą trawę przecząsać w miarę dokładnie, żeby te zgniłe części odpłynęły, to niestety nic to nie daje. Ten rodzaj trawnika jest o tyle słaby, że on po prostu rośnie, wygląda to jak plecienie kosza wiklinowego, coś w tym rodzaju. Nie, że do góry, tylko po prostu on już nie ma miejsca i rośnie do góry, w poprzek i się robi taka gęsta masa, niesamowita, zbita, że mi się wydaje, iż tam te jakieś drobinki, no nawet z jedzenia czy z czegoś, ja nie jestem z tego w stanie oczyścić tak do końca. Na dwa, mogą być też powstawać chyba strefy beztlenowe, tak mi się wydaje. Tam tej cyrkulacji wody nie ma, to naprawdę zbite na maksa. Tak gęsty trawnik, kurde, na boisku piłkarskim. Z tym, że właśnie nie rośnie do góry. Dlatego postanowiłem, że coś desperackiego, może trochę i dzikiego, ale usunę całą tą trawę dzisiaj. Postanowiłem, że usunę to. <laughs> Co się tu będzie działo, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że woda... No pierw przytnę trochę rośliny. Mam nadzieję, że woda nie oszaleje całkowicie, nie będzie brudna na maksa. Chociaż na pewno dostanie po tyłku. No i zobaczymy. Ale muszę go usunąć. I tutaj nie chcę pomylić nazwy, ale chyba Eleocharis SP Mini. To jest taka trawka igiełkowa. Jakieś trochę kupiłem i tu posadziłem, tutaj z przodu sobie posadziłem trochę, co usuwałem wtedy tego, co to miałem, Heńka małego, coś takiego.
Monte Carlo, sorry. Co mi się nie przyjęło, no ale no niestety zarosło mi to kompletnie tym trawskiem, nie? To trawsko tak się, ono jest wszędzie generalnie, nie? Także nawet w tych roślinach gdzieś tam dalej. No ale bo chcę się tego pozbyć, będę chciał się tego systematycznie pozbywać, ale póki co cały teraz przód oczyszczę. Będzie to kupę roboty, nie będę tego nagrywał, bo to naprawdę mi zajmie, kurde, bardzo dużo pracy, bo w międzyczasie też będę musiał spuszczać wodę i wszystkie drobinki, które będą się odrywać z dna, żeby od razu po prostu na ogród, nie? Szlaufem, a nie żeby mi to pływało tutaj w akwarium. Tak więc myślę, że do zobaczenia za chwilę. Może jakiś update zrobię, chociaż w połowie pracy. <laughs> Ciężko jest mi powiedzieć. Jedna lampka zostawiłem. Jak widzicie, tu już porozbierałem trochę akwarium, tylko jedną zostawiłem. Jedna już zdjęta. Tak będzie mi wygodniej tutaj pracować. Tak więc do zobaczenia za chwilkę. Hej. No siemka, witajcie znowu. No tak właśnie wygląda tutaj akwarium po wyczyszczeniu. <laughs> Ciężko było trochę wyrwać to wszystko, nie powiem. Bo te korzenie jednak gdzieś tam się pozakorzeniały daleko też w rośliny. Ponaruszałem trochę sobie rotale, wiadomo. Takie lekko ukorzenione roślinki sobie trochę ponaruszałem, ale generalnie udało mi się nawet ten syf posprzątać. Było trochę syfu w roślinach. Posadziłem tutaj pozostały ten trawniczek, o którym mówiłem. Takie odszczepki. Mam nadzieję, że mi się on rozwinie. Będę patrzył, teraz zwracał na to uwagę, czy się uda tego rozwinąć, czy nie. A tak akwarium póki co w dobrym stanie. Parametry wody mam dobre. Zresztą dawno, dawno nic o parametrach nie mówiłem, to może też akurat wspomnę. Więc tak, no KH i GH mam, znaczy KH mam cały czas 6, GH mam 9, 10, tak mam w zasadzie od początku akwarium. Magnez na 10, NO3 mam na 5, PO4 na 0,4, Fe 0,5, gdzieś tak naokoło, i K mam na 14. Jeśli chodzi o NO3, o azot, to powiem Wam, że mam już od kilku tygodni go utrzymuję sobie na piątce, bez większego problemu. No ale skończył mi się test JBL-a i kupiłem testy sery.
Ponieważ one generalnie odzwierciedlają, są takie, no powiem, takie accuracy mają bardzo dobre, takie coś jak niby JBL. No ale dla mnie te testy są bardzo słabe, choćby z tego względu, czekajcie, tu jeszcze, no nie przygotowałem się, ale wyciągnę te testy, jedne i drugie, i pokażę, o co mi chodzi. Dobra, jestem, sorki, <laughs> musiałem powyciągać książeczki. I tak tutaj wygląda, nie? Tutaj JBL-a test. I robiąc sobie ten test, tutaj jestem bardzo w sobie, wiadomo, ktoś używa tych testów, wie, o co chodzi, nie? 1, 3, 5, 15, 30, no te przedziałki można sobie, nawet jeśli ma się tutaj pomiędzy, powiedzmy pomiędzy piątką, znaczy się trójką a piątką, no to wiadomo, gdzieś tutaj te kolorki też się różnią, widać to nawet w kamerce chyba. I teraz do tego wam przyłożę testy, może tutaj dam to pod to trochę. Nie, nie mogę dać pod to, bo tu muszę odczytać te wartości. Trochę mam pognieciony ten papier. A tak wyglądają testy, głównie tutaj o te dwa pierwsze nam chodzi. Tylko dwa kolorki. I od razu jest tak. Żółty to jest 0 miligram na litr wody, a ten pomarańczowy to jest od razu 10 miligram. Czyli jest albo 0, albo jest od razu 10, kurka wodna, nie? Mi pokazuje bardziej tutaj ten żółty. Czyli wyglądało co, że przez cały czas mam 0, a nie mam 0, bo mam 5. Bo jeszcze zrobiłem resztką tych testów. Sobie zrobiłem i pokazuje mi, że dokładnie mam 5. Tak? Czyli zobaczcie, tutaj macie praktycznie od pół, 1, 5, 10 i możecie jeszcze sobie tutaj to zrobić, a tu macie od razu albo 0, albo kurwa 10. Albo zaraz normalnie 25. No co za beznadziejny test, skoro one są, kurde, nie wiem, dla kogoś, kto utrzymuje wyżej, powiedzmy 10, przynajmniej 10 miligram na litr, a azot ma tak wysoko, no to dobra, no to pokażę mu tutaj 10 i tutaj w tym pokazuje 10, no to dobra, może to te accuracy jest akurat takie dobre i może powiedzieć, że te testy sery są dobre. Dla mnie to jest dno, bo jeśli ma ktoś poniżej 10, powiem wam, ciężko jest mi na oko jeszcze bardziej te kolory sobie jakoś rozróżniać, żebym sobie powiedział, że może ten żółty to jest mniej żółty niż żółty, który powinien być, nie? No bez sens. Nie lubię, trochę narzekam, ale drugi raz robiłem te testy tego serii i dla mnie jest to lipa. Także będę chciał znowu kupić JBL-a, tylko chwilowo nie mogę ich tutaj w UK dostać. Straszną kasę chcą za przesyłkę z Niemiec. Dlatego nie mam. Ale będę chciał je kupić bez lipa. No, a wracając do zbiorniczka.
Te rybki akurat w miarę wypłynęły, specjalnie tutaj dałem im, zacząłem je karmić przed tym, <laughs> przed nagrywaniem, żeby właśnie się pokazały, bo niektóre się chowają, dużo ryb się chowa. Tam możecie widzieć w krzakach normalnie, trochę się siedzą. Jak jest tak gęsto zarośnięte akwarium, tam też. To lubią te rybki się tak chować, nie? No ale tak wygląda teraz zbiorniczek na tą chwilę. Zobaczę tak za parę tygodni. Mam nadzieję, że ta trawa odbije i wtedy też zrobię jakiś, myślę, update'ik czy coś. Chyba że coś się zmieni, bo tutaj planuję 3 rybki dokupić. To może wtedy coś tak nagram. Bo na razie, no ja jestem ogólnie zadowolony. Wiadomo, jakieś tam perypetie są akwariowe. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego materiału. Mam nadzieję, że Wasze zbiorniczki również hasają w dobrą stronę, w dobrym kierunku i że radzicie sobie z wszystkimi problemami, które Was gdzieś tam po drodze dopadają, bo problemy są od czasu do czasu zawsze gdzieś jakieś, choćby delikatne pylenie na szybach. Tak więc pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia. Hej!